Panie Andrzeju, bardzo się cieszę, że miałem okazję dzisiaj gościć tutaj w Centrum Adama Smitha i z przyjemnością złożyłem zobowiązanie wyborcze, które wiąże się również z celami istnienia Centrum Adama Smitha. A i chciałbym jakby rozwinąć to, o czym ja jestem przekonany, a co pewnie tym, którzy interesują się jednomandatowymi okręgami wyborczymi, będzie przydatne do lepszego zrozumienia. Obydwa jesteśmy przekonani o tym, że jednomandatowe okręgi wyborcze, ordynacja jednomandatowa jest istotna dla rozwoju e, kraju, państwa, gospodarki. Dlaczego pańskim zdaniem, zdaniem również wieloletniego zwolennika J O W-ów, jest ona tak istotna dla pomyślnego rozwoju gospodarczego kraju?
Ordynacja większościowa to przede wszystkim bezpośrednia, osobista odpowiedzialność osób, które wybieramy przed nami, i, i, a nie przed historią i Bogiem, tak jak to jest do tej pory. Stąd, kiedy możemy wpływać na decyzje, na zachowanie i kontrolować naszych przedstawicieli, mamy większą gwarancję niż obecnie, że taka osoba wybrana do parlamentu nie będzie podejmowała tak szkodliwych decyzji, z jakimi mamy do czynienia od wielu kadencji, bo niestety nie rozwijamy się w tempie właściwym dla naszej pracowitości, aktywności. Dzisiaj jesteśmy postrzegani w Europie jako najbardziej przedsiębiorcze społeczeństwo, najbardziej aktywne, najbardziej odpowiedzialne, ale niestety tych efektów na miejscu w Polsce tak nie widać, jak w innych krajach, gdzie Polacy pracują. Czyli błąd polega na złym rządzeniu, a złe rządzenie ma swoje korzenie w, w tym, że politycy niestety personalnie przed nami są nieodp- nie odpowiadają za swoje poczynania. Wprowadzenie ordynacji większościowej może w znaczący sposób poprawić jakość polityków, a to będzie miało wpływ na podejmowane przez nich decyzje, w tym decyzje gospodarcze.
No właśnie, przede wszystkim stanowienie prawa. Dzisiaj choćby prawo podatkowe mamy tak skomplikowane i tak trudne i tak utrudniające e, dobrą, jasną i przejrzystą działalność gospodarczą, e, że to aż e, no, po prostu hamuje w moim przekonaniu rozwój. Ja jestem przekonany, że ludzie, którzy będą musieli odpowiedzieć przed swoimi wyborcami za to, za czym głosują i w jaki sposób głosują, również przed, przed przedsiębiorcami i przed tych, którzy ci przedsiębiorcy zatrudniają, siłą rzeczy powinni podejmować właściwe decyzje i wybierać rozwiązania dla rozwoju gospodarczego znacznie lepsze.
Politycy wybierani w wyborach większościowych dają nam większe szanse na to, że przy takiej odpowiedzialności bezpośredniej przed swoimi wyborcami, a nie przed liderami swoich partii, którzy decydują o tym, czy znajdą się na liście, czy nie, będą bezpośrednio przed nami odpowiedzialni i będą jednak o wiele bardziej zwracać na głos płynący na bieżąco od obywateli, a nie tylko objeżdżać kraj na kilka tygodni przed terminem wyborów, co ma miejsce. Że ich praca to będzie praca w okręgu z obywatelami, a nie obecność cały czas w Warszawie. To jest zmiana jakości, a nie tylko kwestia ilości. Stąd nie mam wątpliwości, że prędzej czy później w Polsce dojdzie do wprowadzenia okręgów jednomandatowych i ordynacji większościowej, a jednocześnie będzie to miało wpływ na poprawę pracy parlamentu i jakości prawa, które jest przyjmowane, ale też które jest likwidowane, bo pierwszym zadaniem polskiego parlamentu powinno być zlikwidowanie większości szkodliwych przepisów, które dzisiaj krępują naszą aktywność. Jak kiedyś zauważył Franz Kafka, kajdany ludzkości zrobione są z papieru kancelaryjnego, a ten papier kancelaryjny cały czas produkuje polski parlament, przygniatając nim ludzką aktywność.
System zrobi wszystko, by je zdyskredytować. System zrobi wszystko, by te J O W-y ośmieszyć, ponieważ rozwala to zmiana systemu na ordynację większościową, ordynację większościową oznacza koniec robienia biznesów przez polityków kosztem narodu.
Ludzie wolni to są ludzie, którzy chcą, żeby ich głos w państwie coś oznaczał. To są ludzie, którzy chcą, żeby ich podatki były wykorzystywane zgodnie z rozsądkiem i dobrem publicznym. Temu służy system westminsterski, natomiast nie służy temu system ordynacji proporcjonalnej.